Siemaneczko mordeczki w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będziemy grać w Clash Royale. To jak kuba jedenaście fiałkowski, e, tak. E, dobra, e, do, dobiliśmy do piątej areny, nie wiem, czy były odcinki. E, no i otwieramy sobie teraz skrzynki. Co? Dobra. E, pokażę wam moje karty tak w ogóle. E, Wizard czwarty level, Arrowsy siódmy, Szkieleton Armii drugi, Hog Rider piąty, Łódź drugi, Balon pierwszy, yy, Prince pierwszy, ósmy Minion Hordy. Mirror tu mam. Mirrora ulepszę sobie, jak mogę. W ogóle będzie ósmy level. No i mam jeszcze Poison, no to... No, yy, zobaczmy, kto gra. Mm, Radio Kaczkuś X D w ogóle kończy, czy zaczyna? Zobaczmy, zaczyna chyba. No, zaczyna. Chyba już dawno zacząłem. Mm, był Clan Chest niedawno. Yy, no, był do, niedawno, wczoraj Clan Chest był. No to niedawno. No wczoraj był Clan Chest. Otworzyłem i żadna legenda nie dropła. Tak to już bym mówił. Eee, no, nie dawaj X-Bow. Dobra, tutaj no. Nie idź na szkielety, to załatwi. To no Tesie. No Tesie tu się przyda. No, teraz tym na Wizarda. Zostawiam. Dobra, to... Dobra, nie martwmy się. Nie, nie ma co się martwić. Balon nastawię, możemy to przegrać, ale... Ale mi swędzi stopa. Bo jestem na wakacjach w ogóle. Ale mniejsza z tym. Musztury... Mu... Tri muszkieterki w ogóle są drogie. Nie, że w sklepie, tylko w tym sensie, że eliksir. No rozumiecie na pewno. No, w tym sensie. A nie w tym sensie, że kupić. Będzie ciężko. Mm. Mm.
Dobra. Co dziesięć sekund dwa T się respią. Przy tym... Jezu. Okej. Nie opłacało się, bo tam Walkirii, na Walkirię poszli. Poszły sezon. Nie wiem już, co mam gadać, bo już na pewno się znudził wam ten film, a no na pewno Sypki, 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 sypki. Miliona kanon, którą ma arenę szóstą, nie? No. On dopiero oby kończył, bo fajnie, ale na pewno nie kończy. Mil... A, mm, Prezydent Playwitcha. Witcha. A wczoraj miałem taką dziwne coś, patrzcie, ja tam chcę nacisnąć quick match i mi się normalne te battle, nie? Na farcie wygrałem. Na farcie wygrałem. No witch. Czy ja tam w ogóle to no po co ten zamek chyba, to ja nie wiem, ale dobra, załatwimy to. Dobra. Mm. Teraz mamy nie mały problem, że Hog Ridera i pójdzie Bomber. Na to nie pójdzie, a ten Baby Dragon pójdzie i teraz mamy większy problem. Problem mam. Problem! Problem, a nie problem. No, no chyba jeden raz strzeli i po nim. Ale więcej mniej H P ma. Bodajże. Tak, mamo. Dobra. Mm. <laughs> Dobra. Mm. To widzimy się na chwilę po krótkiej. Już dobra. Yy, tylko będziesz czekał.
Dobra. Hmm. Wygramy to. Czekaj. Dobra, balonem. Ała. Mm. Mm, teraz to na pewno, nie? Ale jeden jedno uderzenie może pójdzie. Dwa to już nie. Dobra, No człowieku, człowiek miro. Muszkieter. No daj nam jedną wieżę spróbuj. Na rejdzie staw. Dobra, na rejdzie stawił. Teraz będzie dobrze. Opanowane. Marian wygra. Tan, ton, king, tank, tong, fuledu. Dobra, wszystko bronię teraz. Nic mnie nie interesuje. Muszę bronić. Leży. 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 To co, kozak. Kozak leci. Nie no, kozaczysz. No i wygramy państwu. Dobra, aha. Z areny czwartej wykorzystajmy. To nie będą dobre na pewno rzeczy. No i tak nam jeszcze nie może trafić. Może trafić to, ale po co jak my to mamy? Ale na level, na, na, na level. To my sobie dajmy to kółeczko na samym dole, żeby wam bardzo nie przeszkadzało. No właśnie. Maxon West Hashi T V. Kaczkuś X D. Znam, znam go. Gra ktoś czy Vortex, nie wiem.
Ale on jest dobry. O kurde. Dobra. No ty... Dobra karta. <laughs> Nie, ale mm, on... Bo, y, jak zauważyliście, myślałem kiedyś, że y, ten Wizard jest na Epiku, a nie na Rarze. A to jest na Epiku, no. On ma trzy, trzy, trzy legendy. To dużo. No i tu jeszcze ma, jeszcze, jeszcze chyba ma jedno. Nie wiem, ile ma. Jakąś siłę. Siłę, dobra. Dziesięciominutowy będzie ten odcinek, nie jest dwunastu. Dobra, teraz. Okej. Nie wiem, piszcie, z czego chcecie serię. Czy z Clash Royale, jak będzie poniżej cztery łapki, to będzie nowa seria. No, będzie fajnie, z cztery łapki w górę. Dobijcie. To nie ma co. Dobijcie. Czemu? Jak chcecie serię oczywiście. Jak nie chcecie, to nie zmuszam mnie. No. Nie, nie, bym tak nie robił. Bo to by było nie fair trochę, nie? No. To nie macie dawać dawać łapki w górę, nie wiem. To, to by było porąbane, ja bym tak nie chciał. By mój kanał źle się jakby... No nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale by był taki zły. No. Był taki, by się nie rozbijał. O, dobrze. To te minion hordy mogłeś tu postawić na balona, ale... Już nas zabije. Już nas zabije. No, mogłem się ci radziłem. Ale on mnie nie słucha. Wizard duży też to. pięćset, a balon to sześćset. Dobra, tutaj go rozwalę tu wizardem może. Bo mój wizard widać, że jest dobry, nie? Barbariansy. Yy. Widać, że chyba już nie rozwalą tego, nie daje rady, nie? Jeden atak zada, nie nawet. Jednego ataku nie zadał. Dobra, Rider powinien to rozwalić, ale...
Jeszcze nie wiadomo. Dobra, wygrałem, wygrałem, dziękuję. Dobra. To będzie koniec tego odcinka. Jak podobało wam się, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem. Subskrypcję i to tylko wszystko, to wszystko. Cztery łapki w górę seria, ale oczywiście jak będziecie chcieli. No, to papa.